Dobra. W poprzedniej edycji Geokart doszedł daleko. Odpadł w ćwierćfinale z gospodarzami notabene. Jak, jak w tym roku celujecie?
Dokładnie. Myślę, że planem minimum jest wyjście z grupy. Na pewno będzie bardzo ciężko. Zespół gospodarzy Heiro jest szansa, żeby się zrewanżować. Drużyna z Opola w sumie na pewno to będzie również ciężki, wymagający przeciwnik. Zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że, że pokażemy się z dobrej strony.
Czyli asekuracyjnie tylko wyjście z grupy, czy jednak po cichu coś liczycie na coś więcej?
To znaczy, najpierw martwimy się tym, żeby wyjść z grupy, później, później zobaczymy skład. Mamy, jesteśmy dosyć zgrani, także zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, jak przeciwnicy zagrają.
Generalnie upatrujesz kogoś tutaj do tych głównych, głównych yy, miejsc medalowych, że tak powiem?
Widziałem kilka meczy do tej pory. Myślę, że drużyna Słowacji bardzo dobrze się prezentuje. Myślę, że Tomy Więcko jak zwykle powinna, powinien ten zespół daleko zajść. Na pewno gospodarze. I myślę, że no musiałbym jeszcze zobaczyć przeciwników dalej, co prezentują.
Okej. W takim razie życzę powodzenia w meczach grupowych.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.